Witam was, moi widzowie, w sezonie drugim Zagrajmy w Minecraft. Tak. Sezon drugi już chciałem w sumie zrobić i mówiłem, że sobie sezon drugi, jak wyjdą snapshoty, to 1.15 i właśnie wyszły już dwa. Gramy na wersji 19W35A. Tak więc to jest najnowszy snapshot. Jedyne co ten snapshot tak naprawdę dodawał, to pszczoły i rzeczy związane z pszczołami. Czyli jak na przykład ule i takie inne rzeczy. Tak, i wiem, że pszczoły w równinach się pojawiają, ale tak szczerze, no tak jestem zielony w tym, więc nie wiem, jak te pszczółki działają. I tak, właśnie tutaj robimy już nasze pierwsze, nie, siekierkę sobie narysujemy. O! Już jest muzyczka w sumie. Więc fajnie. Dobra, sobie trochę wyrąbiemy drewna. No, boję się, ja zawsze, chwila, jestem na normalu, to dobrze. Tutaj są fajne góry. O! Jest węgiel od razu. Chwila, w ogóle wejdźmy na jakiś wyższy teren, żeby zobaczyć, co jest. Tutaj jest jakaś kura. Tutaj jest las. Tutaj jest ten... Nie, myślałem, że to jakaś struktura. Tutaj jest ocean. Tutaj jest las ciemny. A tutaj jest góra, ale pytanie, co jest za górą. No właśnie nie wiem. I będziemy musieli zobaczyć razem. I tak, ten essay będzie na najnowszym snapshocie. Najpierw mówiłem, że chcę zrobić ten let's play na hardcore mode, ale zmieniłem decyzję, ponieważ pewnie bym umarł już w odcinku 5. Właśnie i <clears throat> odcinki będą trwały może z 20 minut. Przynajmniej mam nadzieję. Dobra, chyba starczy tyle drewna. Jeszcze tak jedno drzewko sobie wyrąbiemy. O, to. Dobra. Jakby były jabłuszka, to by było fajnie, bo nie ma... O Jezu, sorry. Ech, Jezu. O! Od razu już jest sasonka. O Jezus. Sorry za to. Dobra. Trzeba sobie kilof. Dobra. I tutaj jest węgiel. O.
I kamień. Możemy już wykopać w sumie 3 węgla, już możemy sobie zrobić ten kamienny kilof, ale ja wykorzystam drewniany do pełna, żebym był jakiś oszczędny, żebym był ekologicznym człowiekiem. No <clears throat> bo pamiętajcie, ekologia jest bardzo ważna. Kurde, dbajcie o swoje środowisko, dobra? Dziękuję. Weźcie, kurde, nie wywalajcie plastików do oceanu na przykład. Dobra, trzeba zobaczyć, co jest na górze tej góry. Tak, wiem, na górze tej góry. A właśnie, kurde, mam chmury wyłączone, ale to mam nadzieję... W sumie to ja nawet nie wiem, po co są te chmury. One nic takiego wielkiego nie dają. I jak się buduje coś wysokiego, to również po prostu wchodzą w drogę te chmury. Dobra. Duże złoże widzę węgla. Są dosyć duże. Ale tak, tutaj jest śnieg, chwila. Jesteśmy na poziomie 76. To tak, tutaj się naturalnie już śnieg generuje. Kurde, fajna kura. Chyba 15 węgla. Jeszcze może to jako wykopię. Jednak ważny jest. Kurde, ale to beznadziejnie, że nie mam, wiecie, jedzenia. <clears throat> Dobra, 21 węgla starszy. Na początek. O, zombiaka słyszałem. Dobra. Co jest tutaj? Ło! A, no tutaj widzę są kury. O, tutaj jest fajna dolina. No, patrzcie, no taka dolinka. Szkieleta słyszę. Ale chwila, jak tutaj jest taka dolinka. No, fajne miejsce. No, tutaj takie jakieś dziwne strukturki się generują. O, szkielet. O nie, mały zombie. No idź se.
Czyżbym dostał płytę z nagraniem? A, dobra. Nie wiem, czemu nawet to próbowałem zdobyć. Dobra. Monster Hunter. Tak! Tak, są owieczki, czyli mamy jakiś dostęp do szajsia. Te. Nie lubię zabijać owieczek po wełna. Ale dobra. Trzeba coś zrobić, bo to jednak było głupie z mojej strony, co zrobiłem przed chwilą. No. I też słyszałem, że 1.15 będzie miał... Ta aktualizacja będzie miała takie zmiany to... Zmiany to, wiecie, do walki, czyli kurde, nie będzie tego wkurzającego to tego cooldowna, że wiecie, trzeba czekać między atakami. Dobra. Już łóżko sobie nawet mogę zrobić. W sumie to wszystko w ogóle na deski przemienię. Dobra. Już mamy łóżeczko. Czyli... Chwila. Ty. O. I... Czy to działa? Yeah, dobra, mam szajne łóżko. Chociaż też łóżko mogłem sobie ukraść od wioski, ale nie ma. No, w sumie nie ma. Dobra. Kilof. Tak, kamienny. I mieszyk. Dobra. Trzeba poczekać. No. Tak więc czego się spodziewam z tej serii? W ogóle trzeba będzie znaleźć miejsce na naszą hacientę. Tak szczerze właśnie, dlaczego mnie nie było na YouTubie? No sobie zrobiłem przerwę od nagrywania, nie wiem. Nie to, że byłem leniwy, tylko sobie po prostu przerwę zrobiłem od nagrywania, mam nadzieję, że to zrozumiecie. I właśnie tak, i właśnie kurde, niedługo się szkoła zbliża. Znowu. Tak więc od czasów szkoły, jak będzie szkoła, to pewnie... Dobra, nie, bo ja potrzebuję mięso jednak od owiec. Jakbym miał szczypce, to by było łatwiej. Ale dobra, co ja mówiłem, jak będzie szkoła, to pewnie filmiki będą... O cholera. <laughs> Co? Ej, no bez jaj. Chwila, sita sobie nawet wezmę. Ło, panie. Już kurde, wszystko się tutaj spali. Ała. No dobra, to było dziwne. Ale dobra, Bo w sumie widzieliście seeda i koordynaty, więc musicie sobie zobaczyć też. O, w ogóle to można nosić po liściach teraz. No w sumie od zawsze można było, ale tak się łatwiej chodzi po liściach w tych lasach. A właśnie, muszę spać niedługo. Bo raczej nie będę tutaj pierwszej nocy ten na polowanie. O, patrzcie, taka jaskinia. Dobra. O, tutaj jest fajnie nawet. Dobra. A właśnie, tam jest równina. Może zobaczcie te nowe pszczoły. Co jest? Aha. You can sleep only at night. O, dobra, krówki są. Jest jakieś jedzenie. No, no, come on. Chcę spać. Co, nocy nie ma jeszcze? Serio? O, dobra, w końcu. Ach, nie wiem jak u was, jak wy to oglądacie, ale ostatnio było mega gorąco, normalnie, no, normalnie jednej nocy nawet nie mogłem ja spać, bo kurde, było tak gorąco, okej? Serio? A ani jedna skóra? Dobra, tutaj są równiny, więc może będą te nowe pszczółki. Ale... Ło. Ale jak się nie mylę, to chyba muszą być te ule, żeby się pojawiły pszczółki chyba. Ale tak szczerze te pszczółki to nic nie robią praktycznie, oprócz tego, że mogą siebie zaatakować. Jak ich zaatakujesz, ale to sobie po prostu tak latają. Dobra, tam są tynie, więc idziemy. No, akurat łódkę sobie mam. Więc nie będzie takiego problemu. Sorry, jak to słyszycie, ale jest po prostu gorąco. I nie mam przy sobie pisia. W następnym odcinku już będę bardziej przygotowany i będę miał pisie przy sobie. Tak więc fajnie. Pierwszy tom będzie trzeba zrobić, o Boże.
Ale chciałem znaleźć wioskę i wiadomo, ich tak ładnie po prostu wziąć parę rzeczy z nich. Wiecie, o co chodzi. I tak, o Boże. W sumie tam mamy równiny, tak więc... Nie wiem. Możemy sobie do nich pójść. O, lamy są. Ale ja ich nie będę zabijał. Tam są krówki. Tam są krówki. Więcej mięsa. Ło! Widzicie to? Wioska i mekatajka. No. No nie no, jak jest mekatajka, to to mi się bardzo podoba, bo to jest jeden z moich ulubionych biomów w Minecrafcie. Tak więc sobie tam pójdziemy. I też do wioski oczywiście. Ale główne zainteresowanie to jest mekatajka dla mnie. Ponieważ to jest po prostu fajny biom. Przynajmniej tak mi się wydaje, że tam jest mekatajka. Nie, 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 właśnie. To jest mekatajka czy zwykła? Uuu, dobra. Za chwilę się dowiemy w sumie. Tak więc... O, dobra, super! Jest to. No właśnie, że może... Nie, właśnie, możeliśmy w wiosce mieszkać. Dobra. Mason i darmowy stone cutter. Ło, dobra, jak są hay bale, to sobie poszerzę, ponieważ bardzo dużo jedzenia. Okej? No dobra. Koń! Koniam! Koń jest! Ej, nie, właśnie, myślicie, że mogą być siodełka w skrzyniach? Znaczy, powiedziałem to, ale wiecie. O, dobra, jak tutaj nie ma masona, to sobie wezmę to. To nic nie robi, ale będzie robić w jakimś update'cie, ale nie wiadomo jakim. Jedne co wiadomo, to w późniejszym chyba. O, dobra, chlebiksa sobie weźmiemy.
I to wszystko? A, to tu. A, Jezu. Nie patrzyłem na jedzenie. Nie patrzyłem na pasek głodu. Uuu, dobra. Jabłuszka to tak. Jeszcze chlepiksów więcej. Nie no, chlepiksy i ziemniaszki? Nie no, to mi się podoba. Ile mam tych hejpejrów? 8. To... Dobra. 10 hejpejrów. Będę miał 10 chlebków. Chyba. Znaczy... No chyba 10 chlebków. Aha. 10 chlebków, ponieważ... Nie, chwila. Przecież jeden hejpej to jest 9 pszenicy. No to z tego można zrobić 3 chlebki. Tak więc... Mam 30 chlebków. Nie wiem. Co... Ej, malutki flaszej. Dobra, emeraldsy to wezmę. Aha, i w sumie też skrzynię im pożyczę. Dobra. Chodźmy tutaj, bo tutaj jest time'owy briefing stand. Pokazywałem wam w CKM 1.14. Chwila, czy to jest przypadkiem Flower Forest? Nie. A kurde, chyba to jest zwykła tajka, bo ja myślałem, że to jest meka. Tajka. O, Sweet Pea, Bush. O. Przepraszam. Ale potrzebuję szarło. Dobra. Chwila. Zobaczmy, czy moja hipoteza się sprawdziła. Dobra, mamy tyle. Teraz... No! 51 chlepiksów. Nie wierzę. No super. O, lis, o. Właśnie, wam lisów nie pokazywałem. Ale to... No, ale to po prostu one uciekają, jak się na nie patrzy, ale można ich oswoić, ale ich się tylko oswaja, jak kurde ten się dwóch rozmnoży i będzie malutki, co nie? I kurde trzeba malutkiego wziąć. I on będzie nas ufał. Albo w sumie też możemy znaleźć malutkiego. Ale to jest jedyny sposób tak naprawdę. Dobra, w ogóle gdzie my jesteśmy? Bo widziałem tę wioskę. Gdzie mam iść w ogóle? Gdzie mam...
Wiecie co? Chyba jak na razie jeden... No właśnie, chyba jak na razie będę w wiosce mieszkał, ale w sumie... A dobra tam, mnie to mało obchodzi. Gdzie? Witch. Da. Jezu. Czarodziejka? Czarownica? No wiecie. Po prostu ta jaka rzuca tymi miksturami miotanymi. Splash potion. Dobra, no właśnie, teraz ja się praktycznie wracam do wioski. Kurde, już myślałem, że znalazłem fajną megatajkę, a tu nic. Aha, i z lisów nic nie wypada. Jakby co. Dobra. Tylko jaki domek wziąć i przemienić na nasz dom? Ten malutki. Chyba sobie wezmę ten dwupiętrowy. Po prostu jest fajny. I też w sumie darmowe trade, więc... Wow, łóżko nawet mają, o. Leather worker. Dobra. O, potato i chlepiksy. Dobra. To tak, to te skrzynie sobie przemieniam na podwójną. To tak nie działa. Chwila, te skrzynie przemieniam na podwójną, dobra? Tak, i chowam tutaj. Tak, stone cutter tutaj. Piecyk tutaj. Crafting table. Nie wiem. Tutaj. Czemu nie mogę z tego korzystać? A, mogę. Lucky. Dobra. I właśnie, i sobie te potato... Nie, potato sobie chowam jednak. Tak, schowam tutaj parę takich rzeczy. W sumie sugarcane. O, właśnie, brewing stand sobie nawet mogę postawić gdzieś tutaj. Dobra, jest ciasno, ale się zmieści. To sobie w sumie mogę posasić. Pumpkiny, parę chlepiksów. A te stare rzeczy tutaj są nowsze. Arrow. Dobra. I tutaj posasę parę drzewek. Iron Golem, ale nie będę go zabijał, bo od razu mnie zabije. I dobra, i w sumie mamy swój domek. Ej, co ty śpisz tutaj? Aha, myślałem, że on będzie tutaj spał. A i to sobie też posasę. Tylko nie ma wody.
Nie, nie, jak nie ma wody, jak na razie zostawię to w spokoju. O Jezu. No, ciągle nie patrzę na swój ten hunger bar. Dobra, pora iść spać, tylko. Dobra. I idziemy spać. A nie, chwila. Sobie. A nie, chwila. Mogę to łóżko pokolorować byle jak, co nie? Białe łóżka można kolorować byle jak. Dobra, sobie weźmiemy jakiś kwiat tutaj. Nie wiem, który jest fajny. Dobra, cornflower. Dobra, niebieski barwnik. I bum, mam niebieskie łóżko. No i dobra. I mam fajne łóżko. O, tu. I idziemy spać. I w sumie to by było na tyle z tego odcinka, tak szczerze. Widzimy się w następnym odcinku z serii pod tytułem Zagrajmy w Minecraft Sezon drugi. No ja.